Hej kochani, witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w nowym odcinku, w którym dzisiaj taki oto list. Otworzymy sobie ten list wspólnie, a adresatem jest nasza Wandzia, Wandzia Kozakiewicz. Mamy tutaj Wandzi inicjały, piękna, urocza kopertka z serduszkiem, które nakleiła Wandzia i podpisała Ewelinka. Tutaj są dane, ja zakryłam je zdrapką I love you nieprzypadkowo, bo chciałam, żeby taka ładna zdrapeczka tutaj zakrywała tą kopertkę serduszka dla Wandzi i te słowa też dla Wandzi. Także moi kochani, proszę Was od razu już na starcie o zostawienie dla Wandzi ogromne, piękne serduszka i łapeczki w górę pod filmikiem. Także bardzo Was o to proszę i same pozytywne emocje i wibracje w komentarzach dla naszej Wandzi. Dobrze, moi kochani, także przejdziemy już do otwierania. Zajrzymy, co ta Wandzia tutaj tym listem wysłała. Jestem ogromnie ciekawa, ale naprawdę chciałam bardzo serdecznie Ci, Wandziu, podziękować, zanim zajrzymy. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za taką niespodziankę. Jest mi ogromnie miło. Moi kochani, co tutaj Wandzia wysłała? Co ta Wandzia tu wysłała? Zdrapeczki, jeny kochany. Co my tu mamy? 2 razy rubinowe 7, 2 razy owocowa eksplozja i 2 razy super prezent. Och, Wandziu, ale normalnie tutaj zdrapkowo. I co tu Wandzia napisała? Ewelinko, Dawidku, dużo zdrówka i dużo radosnych dni, miłego drapania na wsparcie kanału. Pozdrawiam Was i dużo uścisków. Wanda K. Jejku, jest mi ogromnie miło, Wandziu, naprawdę. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Wandzia zaadresowała to do nas, więc widzę, że tu są podwójne zestawy zdrapek. Tak też ja z Dawidkiem się podzielę. Dawid sobie zdrapie tak, a ja sobie zdrapię tak. Zobaczymy. Ja nagrywam teraz, jak Dawid jest w pracy, także jak Dawid wróci, to zobaczymy, czy Dawidek sobie zdrapie te zdrapeczki u mnie na odcinku, czy będzie chciał zdrapać sobie u siebie. Namówię go, by zrobił to u mnie. Ale dobrze, moi drodzy, ja już wzięłam zdrapeczki dla siebie. I tak, ja mam tu jedynkę, 73 i 26. A Dawid ma 21, 71 i dwójeczkę. No dobra, niech tak będzie. No to teraz ja przechodzę do drapanka. Dobra, wszystko mamy ustawione ładnie, statywik. I bierzemy się najpierw za owocową eksplozję. I drapiemy. Mamy tutaj tak kiwi. Mamy tutaj kiwi.
Super. Dobra. Dalej mamy truskaweczkę, także tu mamy truskawkę i tutaj. Ok, dobra, lecimy sobie dalej. Dalej mamy wisienki. Także piękne wisienki tutaj są. Dalej mamy awokado, także tu jest awokado. Kto tam tym młotkiem wali? <laughs> Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale tam na dworze to ktoś tak młotkiem normalnie. Dobra, borówka. Tu mamy teraz tak, boróweczki. Dobra. Dalej mamy tak, winogronka. Także tu są winogronka i tutaj mamy winogronko. I tutaj. I tutaj. Dobrze. Kolejny owocek to banan. Także tak, tu mamy bananki i tutaj. Kolejny symbol mamy figę. I tutaj jest figa i tutaj. Następnie mamy gruszeczkę. O, jak nam się ładnie tutaj gruszki ułożyły. Tak. Tutaj i tutaj, dobra. Następnie sobie zdrapujemy karambolę. Tak. Więcej nie ma. Patrzymy sobie dalej. Dalej mamy jabłuszko. I tu jest jeszcze jedno jabłuszko. Ok, dobra. Dalej cytrynka. I tu mamy cytryneczkę. Dobra, patrzymy sobie dalej. Dalej mamy pomarańcze. O, widzicie, brakuje nam arbuza. <laughs> Bo tu pomarańcza by nam odsłoniła, ale jeszcze arbuz. I tu mamy pomarańczkę. No i co tu nam się pojawi? Pewnie kokos. A nie, melon. W każdym razie też owoc, który nie tworzy niestety linii.
No dobra. Dla wszystkiego literki kontrolne P, N, W, czyli są różne. To przechodzimy sobie do zdrapeczki super prezent. Dobra. No to tak, bierzemy drapaczek teraz ten i sprawdzamy bonusiki na koniec, bo zawsze jak tu będzie przegrana, to będzie nadzieja jeszcze w bonusie. No i patrzymy sobie wygrywające liczby 32, 14, 27, 13 i 24. Także tak to wygląda. I patrzymy sobie. Tu mamy 18, czyli nie ma wśród wygrywających liczb. Jedyneczki nie mamy. Czwóreczka, 28 i 16, czyli och, tego nie mamy, także patrzymy sobie dalej. 20, 17, 33, 3 i 6. Także tego też nie ma, to patrzymy sobie teraz niebieskie prezenciki. 1, 29, 2, 8 i 19, czyli tu nie mamy wygranej. Patrzymy w bonusie. Znajdź 5 i wygraj 5, a tu mamy kwiatka. Znajdź 10 i wygraj 10, a tu mamy... Ojeny. Oj, <laughs> przepraszam. A tu mamy aparat. Dobra, i bonus trzeci, znajdź 25 i wygraj 25, a tu mamy muszkę. Czyli niestety, niestety ta zdrapka jest pusta. Także przechodzimy sobie tutaj do rubinowej. Rubinową teraz drapiemy i szukamy siódemeczki, ale mnie w nosie <laughs> zakręciło. Siódemeczki albo rubinka. 29, 6, 23. Jest! Jest! Mamy <laughs> siódemkę. Pięknie. 45, także pierwsza wygrana. 14, 42, 32 i 31. A tutaj mamy... Wow! 20 złotych! Razy 1, ale ekstra! Jakie to są kontrolne, bo jeszcze nie miałam takiej wygranej. Zaraz zobaczymy. A te kontrolne tu są tak rozsypane po całej zdrapce. O! O! O, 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 to jest. Pięknie, 20 złotych. Wandziu, kochana, no po prostu szczęśliwą ręką od serca wybierane. Bardzo Ci serdecznie dziękuję. Także moi drodzy, no normalnie ekstra. Tak, od Wandzi było tyle zdrapeczek, tak jak mówiłam.
Tak, te zdrapeczki ofiaruję właśnie dla Dawidka, żeby on zdrapał i postaram się go właśnie namówić, żeby zdrapał je u mnie. Także będzie fajna taka ciągłość odcineczka, że Dawidek teraz zobaczymy, jak on sobie poradzi. Także będę go namawiać, jak wróci z pracy. A ja mam tutaj fajną wygraną w tym rubinowym 7. 20 zł, także naprawdę super. No dziękuję Ci, Wandziu, z całego serca. Ogromne serducha lecą do Ciebie i mam nadzieję, że widzowie też wyślą Tobie serduszka piękne i najpiękniejsze. Także serducha, łapeczki w górę, jeszcze się z Wami nie żegnam. Trzymajcie kciuki, żeby się udało Dawida namówić, żeby tu u mnie zdrapał. <laughs> I jak coś, to zobaczymy, jak to dalej wyjdzie. Także jeszcze się z Wami nie żegnam. Dobrze, także mamy tutaj już Dawidka. O, i będzie dla nas zdrapał. Także powodzenia.
No dziękuję, dziękuję i pozdrowienia dla Wandzi tutaj. Bo jednak też troszeczkę w odcinek wchodzę, będę drapał tutaj.
Dawidek gościnnie, tak?
Ewelka już mi się tu pochwaliła fajną wygraną w Rubinowej, także zobaczymy, może jeszcze coś uda się wygrać tu Ewelce.
Tak, tak.
Także fajnie, dzięki za zaproszenie. Dziękuję za pozdrowienia, pozdrawiam również. Dobra, a tu można przybliżyć u ciebie? No można, kurde, cyk, fuch.
Można.
Dobra, także ja już drapię owocówkę.
Pewnie, że tak.
Mamy tu bananki.
Ja będę ci patrzeć, <laughs> żebyś nie pominął też.
Dobra, dobra.
<laughs>
<laughs> A to zdrapeczki od Wandzi, tak?
Od Wandzi.
Wszystkie zdrapeczki od Wandzi, ja nie mogę.
Tak.
Wandzia to złota kobita. <laughs> Dobra, truskaweczkę drapiemy. Jak myślisz, coś wpadnie?
No ja trzymam kciuki, żeby coś padło, bo te rubinowe 7 to naprawdę ekstra <laughs> się spisało.
No kurde, dwie dychy, super, co?
No, nie spodziewałam się.
I to pod jedną siódemeczką jeszcze, nie? A widzisz?
<laughs> Naprawdę się zdziwiłam. Myślałam, że będzie piątka.
Dobra, arbuzik. O, trzy arbuziki.
Masz tutaj 3, tak.
Staram się to jak najszybciej drapać też, jednak mimo wszystko.
Bardzo ładnie drapisz.
Może być.
Tak.
Oceń to, mistrzu owocowych eksplozji.
Jest okej.
<laughs> Dobra.
<laughs>
Idę dalej, idę dalej. Mamy tu co? Kiwi.
Kiwi.
Ty lubisz kiwi, nie?
Jako owoc?
No.
Tak, no jest.
No i bardzo zdrowe, nie?
Tak, właśnie miałam powiedzieć.
Co wiesz o kiwi?
Że jest bardzo zdrowe.
Ale jakie ma witaminy, wiesz?
Nie pytaj, proszę.
Dużo ma witamin.
<laughs> Dużo.
O, lepiej tak odpowiedzieć.
Tak.
Powiedz, że ma bardzo dużo witamin.
<laughs> Ma bardzo dużo witamin, warto jeść kiwi.
Także słyszycie, jedzcie kiwi, bo ma bardzo dużo witamin.
Ważne, że są.
Najważniejsze, że jest zdrowe, o.
Tak.
A zdrowie jest najważniejsze.
I tu figa jeszcze.
No figa, figa z makiem.
Nie, lepiej tak nie mówić, bo jak ja zawsze mówiłam figa z makiem, to była faktycznie figa z makiem.
A teraz będzie figa tłusta. Dobra, dwa ananasy, nawet i trzy.
Tak.
Dobra. I nie widzę nic więcej.
Nie.
Idę dalej.
Można dalej.
Wisienki.
O, jaki ładny stos wisienek.
No.
Pięknie. To karambola jeszcze by się przydała.
No, jakby była, to by było elegancko, nie?
No.
Teraz będzie awokado pewnie, a nie brzoskwinie.
Brzoskwinka.
A brzoskwiń też jest sporo, ale
Pewnie cytrynę będziesz miał, bo schowana.
schowana w tyle.
Tak, to tak zawsze jest.
Dobra.
Jeszcze dwie. Tu.
A. Nie dowidzę. Dobra, cytryny są, tak jak mówiłaś.
A, no. No właśnie.
Także mamy cytryny.
Teraz spodziewam się melona.
Idziemy dalej. Spodziewasz się melona i jest melona.
Jest. I u góry jest melon.
No to co teraz będzie?
Teraz może... O, teraz to w sumie może gruszka.
Jest linia.
Jest!
A, i co? I co?
Super! No i...
Mówiłem, że będzie. Że nie będzie figa, tylko będzie tłusta figa.
No ja się bardzo cieszę.
A widzisz?
Dobrze, dobrze.
No. Ha, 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 moi drodzy, jest linia.
Dawidek wygrał w owocowie.
I nawet ja coś tu wydrapię.
Gra ósma, no.
Gra ósma, a wygrana. Nie pokażę ci specjalnie.
Ej!
Widzowie będą widzieli. Czekaj, a która to była zdrapka?
Gra ósma.
Ty nie patrz jeszcze, widzowie będą widzieć.
No dobra.
Ja nie mogę, ja już widzę.
No. <gasps> 3 złote.
<laughs>
No i super.
Także super. Jest 3 ziko, widzisz?
Wynik się powiększa.
Do kolekcji. To teraz ja sobie zdrapię super prezent.
Tak. A, super prezent.
Jeny, jak ja dawno tej zdrapki nie drapałem. Dobra.
No.
To zaczynamy od wygrywających liczb. 29, 26, 19, 22 i 32. Trzymamy mocno kciuki, moi drodzy.
Tak, ja trzymam.
Trzymajcie kciuki, jak trzymacie, to zostawiamy łapeczkę w górze u Ewelki.
O, tak, tak. <laughs>
A ja już drapię 16, 24, ósemeczka, 21, 34, no na razie nie widzę. 12 nie ma, 18 oboczek, 11 nie ma, 31 oboczek, 23 oboczek, kolejny 27 obok, 6 nie ma, 14 nie ma, trójeczki nie ma i 28 również oboczek. Sprawdzamy teraz pole bonusowe, a tu mamy ptaszek.
Co to jest? Ptaszek! Puszek!
Ptaszek! <laughs> No to ci ptaszek pisze.
No dobrze, faktycznie. Bo tak nie przypomina ptaszka.
No i co? A tu jest tirąbka. Także no niestety nie udało się w super prezencie, ale to nic. Cieszę się, że mogłem tą zdrapeczkę podrapać. Tymczasem zdrapiemy sobie rubinowe 7 i życzę szczęścia.
Może światło zapalę.
No możesz. Patrz.
O! Jej! W tym samym miejscu. I jeszcze jedna, ale...
Ja nie mogę, ale się dzieje.
No. Wow.
Mamy jeszcze dwie siódemeczki, moi drodzy. Piątak i 15, także kolejne 20 zł w rubinowym 7, moi drodzy.
Jeny, patrz, to samo mamy. Ale czad.
No to Ewelka, podsumowanie rób piękne.
No ekstra.
Rób tu śliczne podsumowanie.
Dzisiaj wygrały dwie zdrapeczki z kwotą. Tu mamy 20 i tu 20, czyli mamy 40 zł.
No i jeszcze 3 zł w owocowej.
I 3 zł w owocowej, także jest taki fajny plusik, 43, no.
43. No mega plusik, a nie fajny plusik.
No, naprawdę mega.
<laughs> Widzisz?
No patrzcie, tak.
Kurczę, i to od Wandzi.
No 26, mamy 43, także mega plus.
Te to odłóż, te są puste. Ja się tu wtrynię i dla Wandzi serduszka wysyłam.
<laughs> Super, no ja się bardzo cieszę, kochani, no plusik naprawdę ekstra. Dziękujemy Wandzi bardzo serdecznie, także zostawiamy dla Wandzi serduszka i łapeczki w górę, bo w końcu jest plus na moim kanale i to właśnie dzięki Wandzi. Także moi kochani, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek i tutaj nasz gość specjalny Wam się podobały, także zostawiamy łapeczki w górę, życzę Wam miłego dnia i się żegnam. Pa, pa!
Pa, pa, hej!